Dzień dobry, astro przyjaciele. Po całkowicie spisanym na straty styczniu nadszedł luty. Trudno powiedzieć, co przyniesie nam w pogodzie, ale z nieco większą pewnością wiemy, czego możemy spodziewać się na nocnym nieboskłonie. Końcówka stycznia była okresem najlepszej widoczności komety C/2022 E3 ZTF. Tak dobrze jak pod koniec stycznia już widoczna nie będzie, mimo że to właśnie 1 lutego wieczorem znajdzie się najbliżej Ziemi i przez kilka kolejnych dni utrzyma względnie dużą jasność i korzystną pozycję, to światło Księżyca zmierzającego do pełni bardzo utrudni jej poszukiwania i obserwacje. Księżyc zdominuje nocne niebo już od samego początku miesiąca. W nocy z 1 na 2 lutego nad ranem minie gromadę gwiazd M35. Jej dostrzeżenie w jego pobliżu będzie bardzo trudne. Łatwiejsze będzie odnalezienie Poluksa i Kastora, które srebrny glob minie następnego wieczoru. 3 lutego o 20:15 znajdzie się tylko 2,5 stopnia od Poluksa. Mówię tylko, ponieważ tak bliskie spotkania Księżyca z tą gwiazdą jak w tym roku i w przyszłym zdarzają się w 18-letnich odstępach. 4 lutego elongacja Urana od Słońca zmaleje do 90 stopni, co oznacza, że planeta osiągnie kwadraturę. 5 lutego o 2:30 na kilkanaście godzin przed pełnią Księżyc minie gromadę M44 Żółbek, ale konia z rzędem temu, kto wyłuska słabe gwiazdki gromady z księżycowego blasku. 5 o 19:29 Księżyc znajdzie się w pełni na tle konstelacji Lwa, według granic ustalonych przez Międzynarodową Unię Astronomiczną, bo patrząc w niebo będzie można odnieść wrażenie, że świeci raczej pomiędzy rakiem a lwem. W tym momencie niemal przez zenit przechodzić będzie kometa C/2022 E3 ZTF. Tej nocy, przemierzając konstelację Woźnicy, minie gwiazdę Kapellę. Bliska obecność jasnej gwiazdy ułatwiłaby jej poszukiwania. Niestety i tak mocno przeszkodzi Księżyc. Z każdą godziną kometa ZTF będzie przesuwać się na południe i kolejnego wieczoru jej droga przetnie się z pozorną drogą innej komety C/2022 U2 Atlas.
Dojdzie do bardzo rzadkiego zjawiska, bliskiej koniunkcji komet. Najbliżej siebie komety znajdą się około 21. Choć na niebie będą blisko siebie, to w przestrzeni dzielić będzie je 40 milionów kilometrów. Kometa ZTF będzie około dwukrotnie bliżej nas, będzie więc dużo większa i dużo jaśniejsza. Niestety zjawisko możliwe do uchwycenia tylko fotograficznie, wizualnie przy tak jasnym księżycu właściwie nieosiągalne. Przeszkadzający nam srebrny glob będzie już wtedy nad wschodnim horyzontem, w separacji około 70 stopni od komet i 4 stopni od gwiazdy Regulus, najjaśniejszej z gwiazd konstelacji Lwa. Natomiast 11 lutego przed świtem o 6 zobaczymy go nieopodal najjaśniejszej gwiazdy konstelacji Panny, Spiki. Bardzo przyjemny widok na dobry początek dnia. Wieczorem, gdy już się ściemni, najpierw wysoko na południu lokalizujemy Marsa, a potem w jego pobliżu przy pomocy lornetki lub małego teleskopu poszukujemy komety ZTF. O 19 będzie już dostatecznie ciemno, a księżyc będzie jeszcze pod horyzontem. Tej nocy wzejdzie dopiero przed północą. Dwa dni później, 13 lutego po 17 znajdzie się w ostatniej kwadrze. Oddalająca się od Ziemi i od Słońca kometa ZTF zafunduje nam pożegnanie w postaci pięknych koniunkcji o ogromnym potencjale fotograficznym. 13 o 19 znów szukamy jej wysoko na niebie w Byku. Tym razem wręcz omiecie swoim warkoczem gwiazdy luźnej gromady otwartej NGC 1647. Do obserwacji wystarczy duża lornetka i ciemne niebo. Natomiast 14 lutego wieczorem zbliży się do Hiad i Aldebarana. Jej jasność będzie już w okolicach 6,5-7 magnitudo, a odległość od Ziemi wyniesie 77 milionów kilometrów. To będzie ostatnie warte odnotowania zjawisko z jej udziałem. Wszystko wskazuje na to, że kometa ZTF jest na otwartej orbicie i na zawsze opuści Układ Słoneczny. A nawet jeśli w wyniku perturbacji powstałych po aktywności kometarnej czy oddziaływań z obiektami w obłoku Oorta pozostanie w Układzie Słonecznym, to w pobliże Słońca powróci za wiele milionów lat. 15 lutego, godzinę po zachodzie Słońca nad zachodnim horyzontem bardzo łatwo odnajdziemy Wenus, ale o wiele trudniej będzie z Neptunem, który tego wieczoru znajdzie się bardzo blisko tak zwanej gwiazdy wieczornej, zaledwie 13 minut kątowych od niej. Niska jasność Neptuna połączona z ekstynkcją atmosferyczną w pobliżu horyzontu oraz jeszcze niezbyt ciemnym niebem nie nastraja dobrze na tę obserwację. Mimo wszystko warto odnotować to złączenie.
16 lutego o 17:50 Saturn znajdzie się w koniunkcji ze Słońcem i rozpocznie długi, mozolny powrót na niebo poranne. Na zadowalające obserwacje tej planety musimy poczekać do lata. 20 lutego Księżyc osiągnie fazę nowiu. To oczywiście oznacza ciemne noce właśnie wtedy, kilka dni przed i kilka dni po. Na lutowe niebo w środku nocy coraz śmielej wkraczają konstelacje wiosenne, wypierając gwiazdozbiory sześciokąta zimowego. Dobrze wiecie, co oznacza górujący lew, wielka niedźwiedzica w zenicie oraz wyłaniający się na wschodzie wolarz, ale o tym na pewno w kolejnym odcinku tej serii. Dzięki korzystnemu nachyleniu ekliptyki do wieczornego horyzontu Księżyc na niebie pojawi się bardzo szybko. Już 2 dni po nowiu dołączy do Wenus i Jowisza i wspólnie z nimi wytworzy jeden z najładniejszych układów ciał niebieskich, jakie w ogóle będziemy mogli podziwiać na niebie w tym roku. Widok dwóch jasnych planet oraz Księżyca z widocznym światłem popielatym pomiędzy nimi, nisko nad horyzontem, z pewnością przykuje uwagę nie tylko miłośników astronomii. 3 doby później Księżyc znajdzie się na niebie w pobliżu Urana, a kolejnego wieczoru całkiem blisko minie Plejady. To najładniej zaprezentuje się gołym okiem albo w lornetce. Kolejnego poranka Księżyc będzie już w pierwszej kwadrze, a miesiąc zakończymy jego szerokim spotkaniem z Marsem 28 o 1:00, tuż przed zachodem obu obiektów. To wszystko w lutowym przeglądzie zjawisk. Dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję moim patronom za wsparcie i obyśmy w lutym widzieli się jak najczęściej. Do zobaczenia.